E, witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie. Przychodzę dzisiaj w Wigilię do Was o, z takim oto czerwonym ubrankiem w stroju Mikołaja, bo jak wiemy, są dzisiaj wyniki rozdania. Mam tutaj wszystkich spisanych, kto e, się zgłosił i bardzo dziękuję za tak duży odzew. Cieszę się, że tyle osób zasubskrybowało mój kanał i mam nadzieję, że po tym, y, kiedy już wygrają te osoby i kiedy rozdanie przestanie trwać, po dzisiejszym filmiku, przepraszam, nadal będzie, będą te subskrypcje. Mam taką oczywiście nadzieję. Ale zanim nastąpi to, że będę losowała tutaj przy Was, to e, chciałabym życzyć wszystkiego najlepszego na święta. Wszystkiego najlepszego, to znaczy, e, żebyście spełniali swoje marzenia, żebyście realizowali swoje cele. E, żeby te cele były tak zwane mierz siły na zamiary, czyli żeby nie stawiać sobie zbyt wygórowanych celów. Oczywiście dobrze jest mieć marzenia, dobrze mieć różne takie cele bardzo przyszłościowe i bardzo e, fantastyczne nawet można mieć, tylko po prostu, żeby te cele były realizowane, to róbmy małe kroki. I tego Wam życzę. Robić małe kroki do długich celi, celów. I co jeszcze? Zdrowia. Bo jak wiemy, zdrowie jest bardzo ważne. Zdrowie jest najważniejsze według mnie. Bez zdrowia wszystko ucieka, nic się nie da zrobić, od razu tracimy energię, więc zdrowia. Co jeszcze? Przyjaciół, osób, osób bliskich, osób wokół siebie. Wiecie w ogóle o tym, że ludzie, którzy mają wokół siebie dużą gromadę ludzi, przyjaciół, nie na Facebooku, tylko realnie, to żyją dłużej? No właśnie, więc tego Wam życzę. Czego Wam jeszcze życzę? Pyszności w życiu, dobrego jedzenia, słodkości, e, fantastycznych przygód, tego, żeby życie nie było takie jednostajne, e, miarowe, e, tylko żeby, żebyśmy próbowali wychodzić poza swoją sferę komfortu. I tego Wam właśnie wszystkim życzę. Na ten nowy rok, to może jeszcze nie są noworoczne, ale na te święta, żeby tak był, bo jaka gwiazdka, taki cały nowy rok. I dlatego Wam tego wszystkiego dzisiaj życzę. A teraz, kochani, losowanie. Uwaga, magiczne pudełko. Ojoj, trochę Was tutaj jest. Dobra. Magiczne pudełko. Mam taką jedną już karteczkę. Mam. Dobra, tą co mam. I uwaga, mam karteczkę i Justyna Ży wygrywa. Justynko, ostatnio zasubskrybowałam, myślę, że to Ty, zasubskrybowałam ostatnio Twój kanał. Dziękuję, że do mnie przyszłaś i akurat wyobraź sobie, wygrywasz tutaj te książki Remigiusza Mroza. Tak jak mówię, bardzo się cieszę. Tak jak mówiłam, bardzo Cię proszę o y, napisanie mi w komentarzu. Jeszcze raz ja Ci podam tam maila i w ogóle jak się możemy skontaktować, żebyś mi mogła napisać wszystkie swoje dane. Tak jak mówiłam, ja y, Co ja mówiłam? Słuchajcie. Tak jak mówiłam, ja to wyślę dopiero po trzecim. No i to jest na tyle, tak jak mówię, mam nadzieję, że ci, co zasubskrybowali, zostaną ze mną na dłużej. Myślę, że jakoś w styczniu, pod koniec, może w lutym będzie rozdanie karnawałowe, ale wtedy to już z kosmetykami. I tyle. Żegnam się z Wami bardzo serdecznie. Subskrybujcie, łapki w górę, dzwoneczek i te sprawy. Pa!